Siemanko, witam wszystkich. O, filmik numer 2 z próby powrócenia do żywych malucha. Już udało mi się go przestawić, także miał dookoła niego, że mógł przejść, podkręcać koła. Tak to się prezentuje. Udało już mi się dzisiaj klamkę naprawić kierowcy. Już elegancko działa. Udało mi się zorganizować tutaj oświetlenie. Tu już bardzo ciemno w tej stodole. Co, no teraz jeszcze przy przestawianiu zauważyłem, że w tym kole, nie wiem, czy to będzie słychać, jest bardzo duży luz na łożysku. Nie wiem, czy to wystarczy łożysko dokręcić, czy kupić nowe. Zobaczymy, jak się to rozbierze. I co, próbujemy pierwsze co zrobić te hamulce. Wymienić pompę hamulcową. To muszę się do niej dobrać najpierw, bo tu w tym bagażniku widzę jakieś oleje, nie oleje. Długie stanie mu nie służą, pełno śmieci. Tu jakieś resztki zboża. Że próbujemy się dostać do tej pompy. Wyciągnę tu wszystko. Jeżeli widzimy się za chwilę. Można powiedzieć, że już pomału odszczurzyłem bagażnik. Dostałem się do tej pompy i tak patrzę. Nie wiadomo, jak pójdą te rurki, bo to lubi się ukręcać. No ale tak jak mówię, długie stanie. No nie lubią samochody długiego stania. Co jest najlepsze, nowa taka pompa, myślę, że to jakieś duże pieniądze, że to drogie. A tu się okazuje, nowa pompa 68 zł. I do tego płyn hamulcowy, bo cały układ przeleję nowym płynem hamulcowym. Stary spuszczę. Myślę, że tam w 100 paru złotych się ta naprawa zamknie. Także jeszcze są części dostępne, nie są drogie do takich samochodów, także warto ratować, a nie na złom wysyłać. No, próbujemy to poodkręcać tu i zobaczymy, co dalej. Po krótkiej chwili jestem z powrotem. Proszę zobaczyć, pompy już nie ma. Zostało odkręcono niestety te rurki płaskim kluczem. Nie ma opcji odkręcić, no trzeba było użyć takiego sprzętu. Udało się odkręcić. Nasadka. Dwie nakrętki, ósemki. Pompa jest odkręcona. Leży tutaj na stole. Tak się prezentuje. No trochę tam jest, pordzewiała, trochę syfu w środku jest. Jednak ma swoje lata, nie? Tutaj do porównania nowa. Zaraz zmontujemy i ściągamy koła i spróbujemy odpowietrzyć. Tutaj taka aktualizacja prac.
Pompa jest założona nowa. Elegancko tego. Tutaj ten bagażnik za chwilę wydmucham kompresorem, ten cały syf. Poskładam to. Co, maluszek już stoi na czterech klockach. Koła pościągane. Przy trzy odpowietrzniki udało mi się ruszyć. Tylko z tyłu, z prawej strony nie udało mi się odpowietrznika ruszyć, bo się ukręcił. No i trzeba było zwalić. O, ciemno jest. Trzeba było zwalić bęben. Trzeba było zwalić bęben. Ale na szczęście kupiłem. Rurka uratowana. Kupiłem nowy tłoczek hamulcowy. No i który wygląda tak. Tu jest nowy. No tu jest stary. No widać próby odkręcenia. Nie powiodły się odpowietrznika. No tak to wygląda. No. Za chwilę montuję nowy tłoczek. I działamy dalej. O, tutaj już tłoczek zamontowałem. Rurka tu z tyłu jest przykręcona. Nowy odpowietrznik jest przykręcony. Zostało mi założyć tylko sprężynę. Tu zapomniałem powiedzieć. Mimo że maluch ma 4 bębnowe hamulce, przednie i tylnie tłoczki się różnią, bo przednie są większe, tylnie są mniejsze. Tak zapomniałem wspomnieć. Co jeszcze? Jeżeli ludzie zakładają z przodu tarczowe hamulce do malucha, dobrze wtedy jest założyć przednie tłoczki na tył, bo tylnie są większe i wtedy też siła hamowania z tyłu się zmniejszy. Także tyle, zakładam sprężynę. Zakładam sprężynę, no i działamy dalej, nie? No i bęben założony, na śrubki przykręcone. Kręci się elegancko, wystarczy teraz odpowietrzyć. Tylko no nie mam z kim niestety. <laughs> O, tutaj już zaślepkę na pompę założyłem, wydmuchałem wszystko. Fakt, że tą wykładzinę jeszcze wymyję. Tutaj też malucha wymyję, włożyłem koło zapasowe, lewarek. Teraz będę się brał za wymianę tego łącznika. Mam nadzieję, że problem z ciężko włączającymi się biegami minie. Tylko że tu, żeby to wymienić, muszę się glebnąć pod samochód. <laughs> Zobaczymy, jak pójdzie wymiana. I tutaj o, wyciągłem stary lizak. On już kiedyś był, widzę, wymieniany. Jednak wydaje mi się, że tutaj te tulejki nie mają zbytnio luzu jakiegoś. No minimalny. Taki sam jest luz, jak założyłem praktycznie tamten lizak, ten nowy. Mi się wydaje, że problem nie zniknie. Zobaczymy, jak w ogóle biegi chodzą. Jedynka, dwójka, czwórka. No niby chodzą, ale to... O, jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Niby wchodzą, ale to wiadomo, jak będzie silnik odpalony podczas jazdy, to dopiero zweryfikuję. Ale mi się wydaje, że chyba ten problem akurat nie zniknie, trzeba kombinować dalej.
No zobaczymy, zobaczymy. No działamy dalej. Co poradzić. Tak się prezentuje silnik na obecną chwilę. Tutaj jest delikatny wyciek spod kapy zaworowej, ale to i tak dam nową uszczelkę, bo muszę wyregulować zawory. I muszę założyć nową masę, która tu jest, od silnika idzie do kasty, jest przykręcona. Tak wygląda. Tak naprawdę taka masa jest bardzo ważna, bo jeżeli ładuję alternator, tam prądnica, starsze typy miały prądnicę, akumulator jest dobry, a dalej się żarzy ładowanie na desce rozdzielczej, może być przyczyna też tej masy, bo jeżeli ona jest porwana, tak jak tu, zaśniedziała, no to też może dobrze nie masować, nie? I co do takiej nowej masy, tak naprawdę taka masa, im dłuższa, tym lepsza. No jak jest 5 cm za długa, to nic nie szkodzi, bo silnik się buja. Wiadomo, silnik się buja przy jeździe. Także dłuższa masa nie przeszkadza. Ważne, żeby nie była za krótka, bo wtedy może się zerwać. No także biorę się też za wymianę tej masy. Myślałem, że pasek będę wymieniał, ale ten jest dobry, to będę miał na zapas. Świece nowe wymieniłem. Pojeżdżę trochę, wymienię olej. No, ustawię te zawory. No i co? No i maluszek pomału do przodu. Muszę kogoś zorganizować, żeby mi ktoś pomógł hamulce odpowietrzyć. Jeszcze tam zaś w międzyczasie z przodu zlikwiduję, spróbuję skasować ten luz na łożysku. No i co? I spróbuję go odpalić, pojeździć trochę. Zrobić jeszcze z tyłu te światła. No umyję go i zrobimy przegląd, nie? I mam nadzieję, że już będzie jeździł, nie? No i potem zaś zacznie się takie dopieszczanie. Także tak to wygląda. Tak to jest. Maluszek już jest po pierwszej jeździe próbnej. Dobra wiadomość jest taka, że hamulce są, działają. Tu na podwórku, na asfalcie były próby hamowania. Także hamulce są. Wymiana pompy i odpowietrzenie zdało egzamin. Jednakże z powrotem jest tył w powietrzu. No tak jak myślałem, no dalej nie ma biegów. Jedynka, dwójka jest, trójki, czwórki, wstecznego nie ma i zamiast wstecznego wchodzi czwórka, no. Jeszcze raz tam się spróbuję położyć pod ten lizak, tam trochę wydaje mi się, że jest zbyt duży luz. Wymienię, podłożę jakieś tam podkładki, żeby ten luz zniwelować. Położę się tam pod samochód.
Już tylko kobyłki są. Położę się pod samochód. Spróbujemy ten luz zniwelować, przejdziemy się jeszcze raz, zobaczymy.
Zobaczymy, czy coś pomoże, czy nic. Także znowu się trzeba kłaść pod samochód. Takie niestety życie. <laughs> Tutaj mam nowy łącznik z powrotem, jest zdemontowany. I pokażę, o co chodzi, bo nie zauważyłem. Tu jest taka śrubka z tulejką. Ta tulejka wchodzi tutaj. Ja to dokręciłem, ale nie wiem, czy widać. Z milimetr ta tulejka wystaje, jest za długa. I po prostu jak ten łącznik, ta blacha doszła do tego wybieraka odbiegów, ten milimetr był z jednej strony i tutaj zaś z drugiej.
I tutaj to, mimo że było skręcone, to ten łącznik tak pracował. I nie było biegów. Teraz musiałem jechać do sklepu. Kupiłem podkładki. To są takie, nie wiem, bardzo cienkie podkładki. Te podkładki zamontuję tu. I skręcę to z tymi podkładkami, o. I teraz ten łącznik jest na równo. Prawie że. No tam podłożę jedną albo dwie, jedną podkładkę wyciągnę, założę jedną. I tak to się prezentuje. Myślę, że teraz jak to skręcę, to nie będzie tam takiego luzu. I myślę, że te biegi wrócą. Jak nie, no to trzeba będzie rozbierać wybierak od skrzyni biegów. O, maluszek z powrotem. Zamontowałem łącznik. Maluszek z powrotem na kołach. Sprawdzimy, czy wsteczny się znalazł. Czy da radę wyjechać. Zobaczymy. Uwaga. O, jest wsteczny. O, to za chwilę wyjadę na drogę. Zobaczymy, czy wszystkie biegi działają, także za chwilę coś dogram. I lecimy sobie naszym maluszkiem. Pogoda się nie dopisuje. Ale co najważniejsze, biegi działają. Biegi są, pasuje. Kurde, jestem mega zadowolony, że się udało. Skrzesić, jeszcze tam zostało takich parę pierdół, jak na przykład klaksona nie ma. Przegląd trzeba zrobić. Hamulce są przede wszystkim. Tu cyk, zawrócimy. Teraz proszę bardzo, elegancko. Wsteczny. Wsteczny jest. Wsteczny jest. Teraz cyk. Jedyneczka. Dwójeczka. Trójeczka. Wycieraczki trzeba wymienić, takie małe. Cyk, czwóreczka. Bezproblemowo wchodzi maszyna. I teraz można świat poznawać. Cyk, na luz. Elegancko. Także co, nie będę więcej już tu nic nagrywał w tym odcinku. Może nagram jeszcze tam jakiś odcinek z jakichś właśnie jak tam robię te pierdoły, takim typu klakson, tam z tyłu tam chyba żarówka nie świeci jedna. Także jestem mega zadowolony.
Włączymy migacz. Coś tam mruga, jedyneczka. Wolne, wolne. Dwójeczka i lecimy. Także pozdrawiam wszystkich, do następnego. A tak jeszcze na sam koniec tu pokażę, jak się maluszek prezentuje. Tak wygląda. Bo to cały czas w tej ciemnej stodole. To tak nie było widać. O, silniczek zamknięty. A to zaraz otworzę. Jest szerszeń. Udało się go wskrzesić po 2 latach. Nie, to w sumie więcej dużo pracy nie było. Najgorzej to mnie co denerwowało. Kupiłem łącznik za 20 zł. Trzeba było stary zdemontować, nowy zamontować. Po czym się okazało, że trzeba te podkładki podłożyć. Znowu trzeba było nowy zdemontować, ja było podkładki, zamontować to z powrotem i tak naprawdę zabawa z głupim łącznikiem i zajęła pół dnia. Odpalimy jeszcze maszynę. Niech gada. Się zagrzeje troszkę. Pali na dotyk. Pali na dotyk. Tutaj to zniweluję ten wyciek, to jest pod kapę i tak kapę będę zarobił, bo kapę będę demontował, bo muszę wyregulować zawory. Dobra, pozdrawiam wszystkich.